Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Z tej strony Marta, kanał Million Lashes Perfume i zapraszam Was dzisiaj na Ten for Life. dziesięć zapachów do końca życia. To, z czym mogłabym zostać, gdybym nagle chciała okroić całą swoją kolekcję. Wybrałam to, z czym żyłabym już do końca swoich dni. Zapraszam. Ten film jest emocjonalny. Dlaczego? E, chyba w życiu tak nie podeszłam do tego typu filmu jak dziś. Postawiłam sobie za cel, że wybiorę tu zapachy tylko i wyłącznie takie, które wzbudzają we mnie emocje, tak pozytywne, którymi chciałabym się karmić do końca swojego życia. Biorę pod uwagę yy, małą kolekcję, ale małą to znaczy z dwustu dwudziestu przejść na yy, pięćdziesiąt zapachów. Na pewno nie myślę na dzisiaj, że zostaję z dziesięcioma, ale nie jest to niemożliwe. To jest bardzo możliwe, że tak się stanie, ponieważ przewąchawszy ileś tam zapachów, zacznę być pewnie znudzona. I tak jak niektórzy z Was piszą, a kupujemy te zapachy, testujemy, podobają nam się, a i tak wracamy do czegoś, co cały czas znamy, z czym nam się kojarzą, wybieramy dane y, zapachy w naszej kolekcji prawie cały czas. Ja tak nie mam póki co. Póki co nadal uważam się na początku tej drogi, ale to, jak dzisiaj stanęłam, jak z połową oczywiście kolekcji, jak doszłam do tych pięciu, yy, nie miałam żadnego problemu. Ja wiedziałam, że ja te zapachy chcę. Później już zaczynało się ten, ale chciałabym też ten. O Jezu, ten, ale chciałabym ten. Podeszłam do tego tak, co dają mi te zapachy, co mi zastępo-, co mogłyby mi zastąpić, jakie zapotrzebowanie wypełnia mi dany zapach. I tak to skomponowałam i to, co stoi przede mną, jestem bardzo zadowolona. Zaczynajmy. Let's go! Od pierwszego, nikogo chyba nie zdziwię, Baccarat Rouge. W tym wypadku jest to Trajan Electimuss, ale docelowo myślę, że na tym miejscu byłby po prostu prawdziwy Baccarat Rouge pięćset czterdzieści Extra, bo ten sobie zażyczyłam.
Natomiast nie ulega wątpliwościom, że to jest zapach bakaratowy i yy, Wam tylko mówię o tym, że chodzi mi bardziej o wydźwięk zapachu, a nie koniecznie o tę butelkę. Bardziej chodzi mi o, yy, o faktyczny bakarat. Drugi zapach od bardzo dawna jest ze mną. Mam z nim związanych wiele emocji i wiele emocji też daje on Wam i Wy go odbieracie tak różnie, że przez to właśnie, jak różnie jest odbierane, fascynuje mnie nieziemsko. I to jest oczywiście Ganymede e, Marc Antoine Barrois. To jest dla mnie zapach jednoznaczny. E, nie ma absolutnie e, możliwości, żebym go wyczuwała inaczej niż czyściusieńką, świeżuteńką skórę. E, ale fascynuje mnie to, że ktoś go odbiera jako plastik, że ktoś wyczuwa tu jakieś totalnie dziwne nuty, że ktoś nie może go znieść, że kogoś męczy. Fascynuje mnie to, że tak złożony jest ten zapach i no ciągnie mnie do niego. Poza tym ja mam, czuję ogrom emocji, jak go noszę na sobie. Ogrom, słuchajcie. Pozytywnych oczywiście. Kolejny zapach, bez róży się nie obejdzie i wybrałam przedstawiciela róży. Wydaje mi się, że obecnie z tego, co mam, najlepszego. E, Duchess Rose od, Pen, od Penhaligon's. Po prostu nie ma piękniejszego zapachu róży na całe życie. Wzięłam pod uwagę wiele czynników tutaj. Akurat jeżeli chodzi o róże, wzięłam pod uwagę mm, okazję, wzięłam pod uwagę, jaki vibe daje, wzięłam pod uwagę eleganckie chwile, chociaż z drugiej strony można by pomyśleć, Marta, ty już chyba jesteś za tym etapem, w wieku dwudziestu lat się chodzi na różnego rodzaju imprezy i tak dalej, później to już kto Ciebie zaprosi, jak będziesz miała sześćdziesiąt lat, bo wcześniej to wątpię, żebym doszła do dziesięciu zapachów. W każdym razie ten zapach po prostu zaspokaja wszystkie potrzeby różane, jakie mogą być zaspokojone. No jest niebywały. Wielokrotnie Wam o nim opowiadałam, że to jest naprawdę zapach wyjątkowy. Jeżeli ktoś mnie ogląda i nie wie, że ten zapach tutaj się <laughs> znajdzie, to będzie to co najmniej dziwne, ponieważ no, Initio Narcotic Delight nie może być inaczej. Dlaczego? Bo to jest mój zapach ślubny. Do śmierci z mężem chciałabym być. Wolałabym najpierw ja, a żeby on później odszedł, po to, żebym ja mogła się cieszyć jego obecnością najdłużej jak się da. W związku z tym ten zapach będzie mi o tym dniu przypominał i nie wyobrażam sobie, żebym miała raptem go nie mieć w kolekcji. Oraz drugi, na dzień dzisiejszy, powiem Wam szczerze, Starałam się przeanalizować swoją przyszłość. To, czy ja w przyszłości na pewno po pierwsze nadal będę czuła to, co czuję do tego zapachu, czy mocniej mi się to zmieni, bo czuję, że trochę zaczynam skręcać w rejony Hibiscus Mahajad Maison Crivelli, że tam serduszko mi bije strasznie mocno, ale tu nadal serduszko bije. No i dopóki to jest uważane przeze mnie i przez moje serduszko jako signature scent, to myślę, że for life jak najbardziej. No, tym bardziej, że z tym zapachem to mam naprawdę wiele wspomnień i takich naprawdę wspaniałych, wspaniałych chwil spędzonych z mężem, e, z Pumbą, no wiele, wiele. Także ja po prostu póki co mm, nie wyobrażam sobie, żeby w tej dziesiątce na całe życie tego zapachu nie było. E, no i tak naprawdę tu właśnie zaczynały się pewne dylematy. Ja zapach kwiatowy e, muszę mieć. Ja po prostu kocham zapachy kwiatowe i muszę taki zapach mieć. I to jest jedyny zapach kwiatowy, taki może bardziej na zimę, bo ja ciągle go tak jednak odbieram jako taki zimowy dosyć zapach, otulający, ale latem jak najbardziej można go nosić. No, ten zapach robi po prostu na mnie cały czas ogromne wrażenie. Jak podchodzę do tej szafki, wyciągam ten korek i go wącham, to ciągle jestem oszołomiona, że tak może coś pachnieć. Więc nie wyobrażam sobie, nie ma ani Mon Guerlain, ani żadnego innego zapachu, który byłby tak cudownie skomponowany jak Orchid. Więc yy, tak, Franck Boclet yy, ma stałe miejsce w mojej kolekcji. Kolejny zapach to jest waniliowiec. Waniliowca w mojej kolekcji nie może zabraknąć, ale to, co Wam teraz powiem, będzie dla Was szokiem i jestem tego pewna. Dlaczego? Bo nie jest to Y S L Libre. A co to jest? Ano Valentino Donna Born in Roma Extra Dose. To jest waniliowiec, który po prostu, nie wiem dlaczego, tak mi przypadł do gustu. To jest naprawdę, ogólnie rzecz ujmując, zwyklaczek. Ale no jest w nim coś nęcącego, a przede wszystkim ja bardzo lubię tę wanilię sensualną, tę taką nęcącą. I dla mnie ten zapach właśnie taki jest, nęcący.
I dlatego wybrałam to. Na pewno jesteście w szoku, piszcie mi w komentarzach, jak bardzo jesteście zdziwieni. Kolejny zapach to jest moim zdaniem perełka, coś bardzo znanego. Jak widzicie, do tej pory, oprócz tak naprawdę Angel Novy, no i pewnie Valentino, bo jak to mainstream jest to znane, to nie ma tu nic takiego hypującego. No, dalej będzie hype, chociaż to będą tylko dwa zapachy, ale zacznę od zapachu Guidance Amouage. Ja nie mam jeszcze całego flakonu, a to z tego powodu, że nie wiem, kiedy to zużyję, nie pali mi się. Jest tego dosyć sporo w tej miniaturce i ja jeszcze nie wrzuciłam sobie do żadnego miesiąca, żeby to używać. Myślę, że może to będzie sierpień. Natomiast ten zapach podoba mi się bardzo i ja bardzo mało o nim mówię. Ja ym, nie mówię o nim w takim kontekście, ym, po prostu on do wielu jakichś takich tematycznych y, nie do końca pasuje, ale temat zapachów wszechczasów, czyli dla mnie wszechczasów, czegoś, co mogłabym używać do końca życia, no to to jest zapach wszechczasów. E, musiał się tu znaleźć. Uważam, że on idealnie tę kolekcję by uzupełniał, że dałby jeszcze taką, taki inny kontrast dla tych zapachów, które tu są. I naprawdę on jest śliczny. To nie ulega wątpliwościom. E, ten zapach wybrałam, chociaż się wahałam, ale później sobie przypomniałam, w jakich okolicznościach go nosiłam, jak bardzo mi pomógł w pewnych biznesowych też tematach, jak świetnie jakościowo jest zrobiony i jak bardzo dobrze mi się go nosi. No i chodzi oczywiście o Essential Parfum Bois Imperial. No to jest zapach, który no świetnie mi się nosi. Tu nie mam nic do dodania i powiem Wam szczerze, że jest to zapach, który jest świeży, więc w dzisiejszych czasach jest mi ciężko powiedzieć, że ja lubuję się za świeżymi zapachami, bo jak na przykład patrzę na swoją kolekcję i myślę, co by tu sprzedać, żeby zrobić miejsce dla czegoś innego, to najszybciej mi przychodzi właśnie pomysł, żeby sprzedać coś świeżego. Bo nie mam, yy, bo po prostu pokochałam moc. No i Jakby wiadomo, że jak pokochałam moc, to te świeże trochę odeszły. Ale ten zapach udowadnia, że świeży zapach nie musi być nudny, że świeży zapach nie musi być cytrusowy, e, że świeży zapach może być drzewny, przepiękny, cudownie układający się i bardzo, bardzo dobry jakościowo. No i co? Jesteście ciekawi, co jest na końcu? Mam nadzieję, że nie przewijaliście, żeby zobaczyć, co się na końcu em, znalazło. To jest zapach, który po pierwsze dostałam od męża, po drugie był moim e, marzeniem, po trzecie jest to marka, która jest naprawdę warta uwagi. Po czwarte, zapach sam w sobie łączy dla mnie skórzaność, e, jakieś takie typy orientalne. Jest najpiękniej skomponowanym zapachem, takim trochę skórzano-przyprawowym, ale mimo wszystko w miarę świeżym. Wy wiecie już, o czym mówię, prawda? The Marchand of Venice, Queen of the Night. Uwielbiam, uwielbiam ten zapach. A jak sobie pomyślę, że mam sześćdziesiąt lat i nadal mam vibe, że może chcę być bardziej damą, e, że może chcę być, należeć do takich eleganckich kobiet w dojrzałym wieku, to ten zapach po prostu idealnie by do mnie wtedy pasował. Każdy praktycznie z tych e, zapachów pokazuje jakąś część mnie. Ten zapach i moim zdaniem ten zapach mm, idealnie pokazuje moją mm, elegancję, jak chcę być elegancka. E, ten zapach, Baccarat, moim zdaniem bardzo dobrze odpowiada mojemu charakterowi. Jest czymś mocnym i konkretnym. I to samo bym powiedziała o Narcotic. On mi się tak świetnie zgrał na wesele właśnie dlatego, że on odpowiada mojemu charakterowi. Jest mocny, tytoniowy, konkretny, słodki e, i nie można go ujarzmić. E, ten pokazuje moją delikatność i moim zdaniem to jest zapach, który bardzo mocno wzrusza mnie i jest, po, pokazuje, że potrafi się wzruszyć. Ten zapach jest moim zdaniem idealnym tego odzwierciedleniem. To i powiedziałabym jeszcze nawet to, to są takie zapachy, kiedy lubię zabawę, kiedy lubię poimprezować, pójść nawet do znajomych, porobić sobie żarty, to jestem właśnie ja wtedy.
E, to jestem ja, kiedy lubię, kiedy kwiat mnie otula, lubię ubierać się w kwiaty, lubię czasem być tym kwiatem. Oraz te dwa zapachy to jest po prostu dla mnie szczerze dzieniaczek, kiedy nie muszę być nikim konkretnym. Po prostu będą tylko uzupełniać, nie będą żadną częścią mojej osobowości, tylko będą mi dawały coś totalnie innego. Ta kolekcja byłaby idealna. Powiem Wam szczerze, myślę, że jutro ułożyłabym to tak samo. Pojutrze już nie wiem, za to nie odpowiadam. Jeżeli macie swoje ten for life, bardzo chętnie poczytam. Wypiszcie w punkcikach, w komentarzu, co jest Waszym ten for life i dlaczego. Jeżeli chcecie, bardzo chętnie poczytam. Ja uwielbiam bardzo długie komentarze. Buziaczki kochani, mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Pozdrawiam. Pa, pa!